Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say.
Tak jak przed chwilą widzieliście, właśnie się ogarnęłam, bo niedługo wraca tata z pracy. Mamy dzisiaj sobotę. I wybieramy się do jakiegoś kolejnego kringloopa. Słuchajcie, usłyszałam też, że kringloop, w którym ostatnio byłam, się spalił tutaj, także nie wiem, czy to jest potwierdzone info, ale smutek. Ale tak czy inaczej powiem Wam, że uwielbiam to, gdy jest sobota, mogę się wyspać, zjeść sobie w spokoju śniadanie, do śniadanka sobie coś obejrzeć. Obecnie oglądam Miłość jest ślepa Brazylia, bardzo lubię takie reality show i to mi się naprawdę spodobało. Lubię też to, że mogę tutaj w spokoju się tak pomalować, włączyć sobie do tego muzykę, pomalutku, spokojnie, bez jakiegoś stresu, bez spieszenia się i tak dalej. Także wyrobiłam już sobie taką rutynę sobotnią, bo teraz właśnie będę ścierała kurze, odkurzała podłogę, tak żeby mieć już taką czystą przestrzeń na kolejny tydzień. Muszę też sobie tutaj lustra wyczyścić. No a później zabieram Was znowu na shopping. Mam nadzieję, że Wam się to nie znudzi. Słuchajcie, słyszę ptaszki. Pierwsze oznaki wiosny, słyszycie to? Zbieramy się właśnie do Kringloopa i powiem Wam, że to jest coś, co po prostu będzie mnie fascynowało za każdym razem, bo nigdy nie wiadomo, czego można się spodziewać. I chcę sobie kupić doniczki, właściwie osłonki do moich pięknych baby roślinek. Postawiłam sobie je w ogóle tutaj na tym niebieskim talerzyku i wygląda to przepięknie. Do tego jeszcze jakieś kolorowe doniczusie i na pewno będzie to robiło całą robotę, także nie mogę się doczekać. I zobaczymy, co tam fajnego uda mi się dorwać.
Wróciliśmy z Kringloopa, więc na szybko Wam pokażę, co kupiłam. Cieszę się, bo udało mi się kupić osłonki do moich pięknych roślinek. Trochę już jest ciemno, może zapalę lampkę, będzie lepiej wyglądało. No myślę, że tak jest ok. Kupiłam sobie świnkę i będę sobie odkładała w niej pieniążki. Trochę jest ogólnie pęknięta i zauważyłam to dopiero, gdy byłam przy kasie. Ale to nic, mam taką śliczną świnkę, za którą dałam 50 centów. Kupiłam taką, jest prześliczna, tak mi się podoba, na takich nóżkach za 1 euro. Później kolejną kupiłam za 50 centów. A w tym tanim Kringloopie za 25. Bardzo lubię tego Kringloopa koło nas, bo on jest najtańszy i są w nim najfajniejsze rzeczy. I dodatkowo ma dwa piętra, więc naprawdę jest spory wybór, można sporo rzeczy kupić, co jest plusem i minusem. Wzięłam jeszcze sobie oczywiście dzisiaj na wieczór przy sobocie nachoski, bo że ja jestem po prostu ostatnio zakochana w nachosach serowych. Wzięłam sobie jeszcze takie papryczki nadziewane serkiem, także dzisiaj sobie zrobię movie night z przekąskami, snack i w ogóle. Wzięłam sobie jeszcze dwie szklanki. Nie wiem, ile one kosztowały, szczerze mówiąc. A chciałam właśnie dwie w razie jakby przyjechał Maciej, żeby tutaj już się czuł dobrze, mając wszystko swoje, więc wzięłam mu też dodatkowo sztućce i tak dalej. No i ostatnie dwie rzeczy, które kupiłam w Kringloopie, to jest absolutny hit, bo są to spodnie. Jedne to są jeansy, a drugie skórzane. Skórzanych spodni szukałam już w Polsce kupę czasu i nic na mnie nie pasowało. Obie te pary mam w rozmiarze 36. Pierwsze jeansy są z Zary. Jutro Wam je przymierzę, jak będzie lepsze światło, bo teraz już jest 17:10 i to światło już jest takie dość słabe. Kosztowały one 7,95 euro i wyglądają tak. Takie z wysokim stanem, zwykłe jeansy, one mają delikatnie, właściwie nawet nie poszerzane, a raczej bym powiedziała proste nogawki, tutaj z takim rozcięciem i na końcu mają jakąś taką nitkę, ale nie wiem, to wydaje mi się, że sobie ktoś doszył po prostu. Ale robi fajny efekt nawet ta nitka, więc może ją zostawię, a jeśli nie będę chciała, to ją po prostu rozpruję, ale nie, to chyba jest tak specjalnie zrobione. Drugie skórzane spodnie w tej samej cenie, z wysokim stanem, ale to już są takie klasyczne rurki. Jest to jakaś holenderska firma, jest w stanie naprawdę idealnym, co mnie bardzo cieszy. Także to są moje dzisiejsze zakupy. Kupiłam jeszcze jakieś tam zakupy spożywcze, byliśmy w Lidlu i teraz mam dylemat, bo mam te moje piękne dwie roślinki, a mam trzy osłonki i nie wiem, do której wsadzić. Zobaczmy, na pewno pójdzie jedna do tej, także o Boże, zobaczcie, jak to pięknie wygląda.
Mamy pierwszą. Hello.
Liptonka ci włożyłem tam do lodówki.
Zobacz, jak pięknie to wygląda. Którą, jak myślisz? Ta czy ta?
Ty też tu jak będziesz stąd wyjeżdżać, będziesz musiała tirem przyjechać. Tak.
<laughs> Ale wiecie co, chyba wsadzę w tą różową, bo mam ten niebieski talerzyk i jeszcze tak bardziej ożywi, będzie bardziej kolorowo. A tą sobie zostawię w razie, jakbym jeszcze sobie dokupiła jakąś małą roślinkę, także postawię sobie gdzieś tutaj na razie z boku. Może sobie coś na razie w nią wsadzę, jakieś waciki albo coś. Także pięknie się to prezentuje wszystko. <laughs> Ślicznie to wygląda. Może być słychać, bo obok w pokoju ktoś włączył sobie muzykę. Mam nadzieję, że dość mocno tego nie będzie słychać. Ja się teraz przebiorę w wygodny secik, zmyję sobie makijaż, zrobię sobie przekąski, jakaś czekoladka, jakieś naczosy i włączę sobie jakiś film. Mam ochotę na jakiś romantyczny film, słuchajcie. Może Bezpieczną przystań, albo Ostatnią piosenkę, albo coś takiego, albo może znajdę coś takiego, czego jeszcze nie widziałam. Zobaczymy, także robię sobie taki movie night, relaks, chillerek, ja to zawsze mówię. Teraz się szybko przebieram. Siup. I już. Mam dzisiaj tak dobry humor i stwierdziłam, że jeszcze Wam pokażę, jak wygląda w tych jeansach, bo prawie o tym zapomniałam, a chcę to zrobić, dopóki jest jasno. Mamy już 15:14 i naprawdę mam dzisiaj tyle energii w sobie, przez to, że się wyspałam, jest niedziela. Byłam sobie już z tatą dzisiaj znowu po bułki, kupiłam też dla testu takie a la pity, tortille, coś w tym stylu. Tutaj ktoś znowu słucha muzyki obok, także jeśli słyszycie jakieś szumy, to przepraszam Was za to. Niedługo się zbieram z moim tatą na polski obiad. Zobaczymy też w ogóle, co będzie w menu. I bardzo się cieszę, bo też to, że miałam tyle energii dzisiaj, spowodowało, że dodałam dla Was kolejny film, tak naprawdę dzień po dniu. Wczoraj dodałam jeden i dzisiaj już drugi. Więc ja jestem naprawdę przeszczęśliwa, że lubicie mnie oglądać.
Że Was to ciekawi i naprawdę to mnie tak nastraja pozytywnie. Pierwsza para wygląda tak. Ogólnie jestem bardzo zadowolona z nich. Skórzane dżinsy, zwykłe, klasyczne, z wysokim stanem, są też zwężane na dole. Jedyne co są mi delikatnie tutaj luźne, więc będę musiała sobie jakiś pasek kupić, bo tak naprawdę tutaj jak zwykle żadnego nie wzięłam. No i tak to się prezentuje. No a tak wygląda ta druga para. Myślałam, że 36 będzie mi za duże, ale jednak idealnie na mnie leżą. Z tyłu wyglądają tak i one mają takie proste nogawki.